Witam wszystkich, pozdrawiam i zapraszam na film. Parowanie u mnie już jest na finiszu, ale jeszcze nie tak do końca. Zostało mi do zwabienia dwie pary. Para jasnych na białych ogonach. Samiec, jak widać, po lewej stronie, samiczka po prawej. Są to roczne jasne na białych ogonach. Nie mogę sparować ich dosyć długo. Samiec grucha tylko pod kolory. Nie jest zainteresowany w ogóle samicą. Mało tego, ma obok niej półkę. Pokazuję półkę, obok niej siedzi. Ale samica jak wejdzie na jego półkę, to ją wygania. Jest wesoły. Tu jest zakratowany już ponad dwa tygodnie. Kratuje. Najedzą się trochę pić wody i kratowanie. Nie dziobie samicy. Tak widać, jakby był w parze, ale on wcale za nią <laughs> nie tęskni, nie myślę. Próbowałem różnych metod, ale bez skutku. Chyba będę musiał go wziąć do izolatki <laughs> na cztery dni samego i dopiero. Ale to też nie odniosło skutku za bardzo. Także mam ciężki orzech do zgryzienia z tą parą. Może ktoś podpowie mi, jak ich sparować. Tu mam drugą parę do sparowania, ostatnią. Taka nietypowa trochę para, bo perłowy jest na białym ogonie. Wylotka jest co prawda jasna. Tu z kolei samica idzie pod kolory. Ale myślę, że ze dwa dni już będzie para, bo jak odkratuję ich, puszczę na budę. Samiec lata za samicą, jest zainteresowany. Grucha zaleca się do niej. Myślę, że niedługo będą sparowane.
Muszę uzbroić się w cierpliwość, ale to już mówię, ostatnie dwie pary. Ta para to myślę perłowy z, z jasną wlotką. Co prawda nie powinien być, ale nie zależy mi na młodych. Zależy mi tylko, aby samica nie szła pod kolory, a samczyk i widać jest bielutki, fajny, bez kuperka. Co prawda dziób ma <laughs> trochę śniady, ale wesoły gołąb, jest to roczny samczyk. I tak w tym roku szybko poparowałem gołębie. Parowałem dużo par. Za chwilę puścimy gołębie, żeby sobie pochodziły, pożerowały, dostały trochę swobody. Ładna pogoda, a tą parę wypuszczę pod siatę i pokażę, jak samczyk pod siatą grucha jest wesoły, ale nie za tą samicą. Proszę zobaczyć, samczyk grucha, <laughs> wesoły. Natomiast mówię, od białogonka ją nie interesuje. Wyszwanczka siedzi na siacie, to grucha. I tak męczę się z nim już. Ale jak mówię, jak się nie weźmie dziś, jutro, idzie do izolatki sam, mało trzy cztery dni, jak nie to tydzień. Musi się wziąć parę tak jak chce. On troszeczkę ma kalinka, ale bez kuperka. Samica jest bez kuperka i to mówię, roczne ptaki. Ale mówię, no kurczę, problemy. Ale na szczęście to już ostatnia para. A teraz pokażę wam gołębie, no wesołe, gruchają. Nie puszczam ich na luza, z tego względu, że są wysokie dachy. Jest kilku samców, nowych nabytych. Polatają trochę, z godzinę i zamykamy.
Tu przyniosłem trochę im żwirku, żeby też żwirku sobie troszeczkę podziobały. Tam mają cegłę troszeczkę tłuczoną. W jarniku wiadomo, że jest gryt cały czas, ale takie domowe cegły im nie zaszkodzi.
Pozdrawiam wszystkich, życzę udanych lęgnów. Hejka.